Wojna ukraińsko-rosyjska toczy się nie tylko pomiędzy wojskami na froncie, ale także na głębokim zapleczu. To szereg działań dyplomatycznych, oficjalnych i nieoficjalnych oraz starcie służb specjalnych, niejednokrotnie w najbliższym otoczeniu liderów politycznych. To zakrojone na szeroką skalę działania wywiadowcze i kontrwywiadowcze, w których nie ma miejsca na błędy. Wiele razy mieliśmy już do czynienia z informacjami o udaremnionych zamachach na prezydenta Ukrainy, a całkiem niedawno zatrzymano dwóch wyższych oficerów Zarządu Ochrony Państwa współpracujących z F S B przy planowaniu kolejnego zamachu na Wołodymyra Zełenskiego i czołowych polityków ukraińskich. Więcej na ten temat Jakub Olchowski z Zespołu Wschodniego.
To nie jest żadnym zaskoczeniem, że, że tego rodzaju, tego rodzaju sytuacje mają miejsce. Z tego, co twierdzi biuro prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, to już co najmniej dziesięć, dziesięć razy próbowano dokonać zamachu na jego życie i to, i to nie jest w niczym, to nie jest zaskakujące absolutnie. Wiemy też, że były dokonywane próby zamachów na, na różne osoby, między innymi ofiarą takiej próby padła małżonka Kiryła Budanowa, szefa wywiadu wojskowego Ukrainy. Więc to nie jest zaskakujące. Natomiast na co warto zwrócić uwagę? Po pierwsze, pamiętajmy o tym, że nie żyjemy w czasach, w których wszystko jest, chociaż nam się czasem tak wydaje, że, że wszystko jest, wszystko jest w internecie i że pewien ludzkie, ludzki czynnik w różnego rodzaju operacjach został zastąpiony przez OSINT na przykład, czy przez, no, mówiąc ogólniej, ten świat wirtualny, bo jednak okazuje się, że to ludzie są najważniejsi. To jest pierwsza lekcja. Druga jest taka, druga lekcja jest taka, że to nie dotyczy tylko Ukrainy. Pamiętajmy, że w kwietniu, w kwietniu tego roku w Polsce przy współpracy z S B U, ze Służbą Bezpieczeństwa Ukrainy, nasze służby aresztowały Polaka, obywatela Polski, który pod zarzutem, znaczy postawiono mu zarzuty szpiegostwa na rzecz Federacji Rosyjskiej. I pamiętajmy też o, o, o ostatnim przypadku obywatela Polski, który u, uciekł na Białoruś i wiele wskazuje na to, że z, ze służbami białoruskimi, ewentualnie rosyjskimi, bądź jednymi i drugimi współpracował już znacznie wcześniej. Więc to nie dotyczy tylko Ukrainy. I wreszcie jeszcze jedna rzecz. Sam fakt, że tego rodzaju informacje o tym, że wewnątrz służb danego państwa, w tym przypadku wewnątrz służb ukraińskich, że tego rodzaju informacje są, przedostają się do opinii publicznej w sposób bezpośredni, bo jest to, jest to, są to po prostu komunikaty. Sama służba, sam zarząd Państwowej Ochrony Ukrainy, czyli ta służba, z której wywodzą się, wywodzą się przede wszystkim ci dwaj, bo to jest mowa o pięciu osobach aresztowanych, ale ci dwaj oficerowie, ta służba sama to opublikowała, to, tę informację. I to jest dobry sygnał, dlatego że to pokazuje sprawność państwa, czy transparentność państwa. To jest, to jest dobry sygnał. A to, że takie rzeczy się dzieją, to jest rzecz oczywista, że, że Rosja próbowała, próbuje i będzie próbować dokonywać zamachów i innych operacji szpiegowskich, dywersyjnych. Nie jest też naturalnie rzeczą zaskakującą, że, że, że tu jest mowa o oficerach, o, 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 o jednak o osobach wtajemniczonych w różne rzeczy. No, z, z prostej przyczyny, bo to takie osoby mają dostęp do informacji, dostęp do określonych miejsc, dostęp do określonych ludzi. No, no trudno, żeby służby rosyjskie czy jakiekolwiek inne no, werbowały pracowników szczebla szeregowego do takich zadań, o jakich mowa w tym przypadku, więc to też nie jest zaskoczeniem.